Dzień dobry, drodzy widzowie.
Dzień dobry.
Witamy Was w poniedziałek.
Cześć, cześć.
Poniedziałek, nowy tydzień, nowe wyzwania. No, zobaczymy, jak ten tydzień nam się spisze. Dzisiaj mamy zestaw za pięćdziesiąt jeden tradycyjnie od dwóch dni. Słonik, trzynastka, miniusia, super linie wiśniowe, neonowe, zdrap party, siódemki, morze pieniędzy. Idziemy nadrapać, idziemy nadrapać miniusie, no i oczywiście tutaj tą. Gdzie jest ta zdrapeczka?
Linie.
Właśnie super linie. Za chwilę wracamy, zostańcie z nami. Jesteśmy, jesteśmy i lecimy z koksem, kolokwialnie mówiąc, bo nie ma czasu. To są nagrody za Multi Multi. Zobaczcie, w sobotnim losowaniu o dwudziestej drugiej nikt nie trafił. Najbliżej była Edytka z kanału Edyta Gorczyca. Na pięć wytypowanych liczb trafiła cztery. No zabrakło dwójki. Byłaby piątka, no i piękne, piękne trafienie by było. Nikt nie trafił, więc bardzo Was proszę, zachęcamy do typowania na poniedział-, poniedziałkowe losowanie o dwudziestej drugiej. Multi Multi to są nagrody, symbolicznie dokładamy. Nagroda za trafienie trzech liczb. Złotówę dokładamy, tu dwójeczkę dokładamy do czterech liczb. Proszę bardzo. I trójeczkę dokładamy do pięciu liczb. Tak więc policzcie sobie, jak chcecie. Mnie się już nie chce liczyć, ile tych drobiazgów tu jest. W każdym razie nagrody są. Bardzo Was prosimy o wy...
Tylko zwycięzców brak.
Brakuje zwycięzców, <laughs> ale mam nadzieję, mamy nadzieję, że się pojawią. Dobra, sprzątamy już ten bałagan. Także wiecie, na czym stoicie. Zachęcam po raz enty do zostawiania komentarzy ze swoimi liczbami. Nawet nie musicie pisać cześć, dzień dobry, miłego dnia. Wystarczy wpisać swoje liczby i wiadomo, że gracie i się bawicie. A teraz już lecimy z tymi zdrapeczkami za pięćdziesiąt jeden dzisiaj. No i tak, super linię tutaj widzę, Karolcia już ładnie, równiutko nadrapała i co? Nic nie ma.
No i nic.
Krzyżyłeczka miniusia nadrapałaś i co?
I nic.
Na razie nic. Dobra, super trzynastka, wiśniowe siedem, neonowe trzynaście, lotek, morze pieniędzy, crazy i zdrap party. No to co, wybieraj sobie pierwsze.
Ja wybieram zdraparty.
W szkole kiedyś, pamiętam, jak jeszcze do szkoły podstawowej chodziłem, to robiliśmy tak zwane many, to się nazywało. Graliśmy w, y, piłkę nożną, no i była tam ekipa dziesięciu ludzi i każdy kapitanowie wybierali po najlepszych, po jeden. Jeden taki, jeden taki, aż do najsłabszego. No to teraz ty wybrałaś zdraparty, no to ja siódemki biorę.
No to ja sobie wybieram zdraparty. No to ja biorę superlinię.
No to ja miniusie.
No to ja biorę neonowe.
Dobra, no to ja wiśniowe.
No to super trzynastkę. I ty może pieniędzy.
No to ja lotka. Nie no.
Nie, ty może pieniędzy, ja te.
No dobrze, <laughs> jak chcesz. Jak się upierasz, proszę bardzo.
Dobra. Tak.
No to ja zaczynam od najsłabszego gracza w tej stawce. Najsłabszym graczem jest niestety ten ubrany odświętnie Trąbalski.
I co, panie Trąbalski? Co nam tu dasz? Nic pewnie. <laughs> Tak jest. Rower i koronę. O, widzisz, królowo złota, dla ciebie koronę.
Tak.
Dobra, nie ma nic. Co tu dalej mam odnośnie tutaj? A, krzyżówka Miniusia za trzy. Dobra, no to szybko. Szybko, szybko. J oraz D. Zmniejszę trochę, żeby było o, w całości widać. J i D. Tu mamy jest Don. J jest Jan. Pozdrawiamy wszystkich Janów, Jasiów, którzy nas oglądają. No i chyba więcej nie ma. I tu następne dwie. Następne dwie to jest P H. P jest, czyli mamy słowo ukrop. Tu jest H w mechanice. I więcej już niestety nie ma. No i przedostatnia literka to jest litera T. Jak Teresa. Pozdrawiamy wszystkie Tereski. No i nie ma więcej T.
No i nie widzę więcej.
I ostatnia to jest A, jak Ania, jak Agnieszka, jak Aneta. Wszystkie dziewczyny również pozdrawiamy serdecznie. Czy to A tutaj przyniesie jakiekolwiek jeszcze dwa wyrazy? Jest afisz, czyli mamy dwa i pewnie się na tym skończy, co nie? Dobra, A. Zobaczcie, ile tych A nam tutaj rzucili, ale to wszystko, czyli dwa. Tak? Karocia, ty drapałaś, nie wiem, czy tam coś nie przegapiłaś, mam nadzieję, że nie.
Tak. No, patrz kontrolne.
Zaraz się okaże, a kontrolne to A U S. Czyli Miniusia też idzie out. Dobra, wiśniowe teraz. Mówię szybko, zasuwam szybko, bo się spieszę. Proszę bardzo, dwieście tysięcy. Ktoś chętny? Dobra, a co tu mamy? Jaki kwiat? Co to jest tu? Ja po prostu...
Trochę wyżej, no.
Jak wyżej? Dobrze, no. Słońce, jakie słońce, no ludzie. Awokado. Biedronka, jaka biedronka? My tu szukamy przecież siódemek, ludzie. G zdrapałem, zobaczcie. To nic, dzisiaj idziemy na szybko. Nie na jakość, a na ilość. Nie ma nic, czyli wiśniowe siedem również. Do widzenia. No i teraz morze pieniędzy. Morze pieniędzy. Hmm. Brzmi zachęcająco. Brzmi zachęcająco. osiemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, jedenaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, nic, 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 dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć. Połowa za nami, ciągle nic. Witajcie w Zdrapkowym Studio.
czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć obok, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery, dwunastka. No i ostatni rząd. dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści jeden nie ma, trzydzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma. Co za piękny zwrot, nie ma, nie ma nic, czterdzieści pięć. Dobra, i teraz Crazy siedem siedem. To jest zdrapka z numerem dwanaście. Tamta była z szesnastką. Morze pieniędzy z szesnastką. No i tu już nie mam czasu na zabawę, żeby się bawić, że będę zdrapywał najpierw dwa, lecimy siódemeczkę po prostu jak idzie. Jak idzie i ostatnia siódemka mnie niestety zawiodła i może mnie teraz po raz drugi również.
No słuchaj, ktoś musi kupować pustaki, nie? Akurat padło na nas.
No tak. No tak, oczywiście. Ale jeszcze nie mówmy hop. Zobaczcie, jeszcze jest szansa. Cytrynka, worek, korona, serce. Yy, co tu mamy? Dolary, karo, śliwki, trefle. Nie mam nic, na zero jestem. Dobra, teraz Karolcia, zapraszam Cię bardzo serdecznie na stanowisko. Może Ty coś trafisz, a może i nie.
No zobaczymy. I teraz super trzynastka.
No to leć.
czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden, trzynastka jest, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt osiem.
Jest. Dobrze, dobrze wybrałaś.
I trzynastka daje dwa złote.
Dobrze wybrałaś.
Teraz neonowe trzynaście. I tu mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, szesnaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i czterdzieści dwa.
Ludzie, jakie dwadzieścia dwa, jakie czterdzieści dwa, jakie dwadzieścia siedem, to trzynastki miały być.
Super linie. Nic nie przyniosły. dwadzieścia osiem. Numer zdrapki, krab i balony. Tu mamy balony, krab, balony, krab, krab, balony i krab.
Dobrze ci idzie.
No, <laughs> słońce i klapki, klapki, słońce i klapki. O, i ostatnie.
Czapka.
Ostatnia jest czapeczka. Czapka, czapka. No i co z tego, że jest tyle czapek, jak się na tym kończy.
Kontrolny, kontrolny poprosimy, bo nie ma czasu.
Oj, Jezus, pod jaką presją ja tu dzisiaj...
No bo dzisiaj się bardzo spieszymy.
Ja wiem, wiem, wiem. No i ostatnia zdrapka, zdrap party z czternastką.
No właśnie.
Zobaczymy, czy będzie jakieś przyjęcie, czy nie będzie żadnego przyjęcia. I lustro, winogrono, awokado, wiśnie, sukienka, torba, naszyjnik, sweterek, kapelusz, no nie,
A kapelusz się nie liczy. Ach, kurczę, szkoda.
perła. O, jest jedna czapeczka, no chociaż coś.
I kapelusz.
Tak, i szpilki jeszcze są i aparat <laughs> fotograficzny.
Nie no, chodzi o nakrycie głowy.
<laughs> A tutaj mamy podparty dyszkę.
Dobra, w takim razie to wszystko na dzisiaj. Nasi drodzy widzowie, dziękujemy Wam za spędzony z nami czas. Króciutko tylko podsumować można. Na pięćdziesiąt jeden złotych zwrot dwanaście złotych. Witajcie w Zdrapkowym Studio.
No jest kiepsko, ale co zrobimy?
Witajcie i z drugiej strony dziękujemy za to, że byliście. Żegnajcie. Do usłyszenia jutro rano.
Miłego dnia, dużych wygranych, dużo uśmiechu i radości i do usłyszenia.
Tak jest.
Pa, pa!
Trzymajcie się. Cześć.